Siemanko, z tej strony avek, a dzisiaj jest ze mną Czesiek.
Czesiek, siemano.
Czesiek. I dzisiaj pokażemy wam, jak się robi potki na MCHC.
Dokładnie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda z perspektywy akurat nie Awka. Także ja serdecznie zapraszam, a my się już udajemy koło pokoiku Beltrada. Także no, avek?
Co prawda piekła jeszcze nie ma, więc statywu we własnej gildii nie zrobimy, ale na spawnie serwera możemy znaleźć chyba dwa statywy alchemiczne. Pierwszy znajduje się na prawo od pokoju wymian, jakby to powiedzieć, od takiego tunelu, na ukos może bardziej.
Mhm.
No ale w każdym razie będziecie mieli podane koordynaty.
To co, avek? Lecimy.
No lecimy, ja już pobiegłem.
No spoko, biegnę za tobą.
Biegniesz? Aha.
Dygam, dygam, dygam. Zobaczymy, jak te ogólnie poty wyglądają, bo wypijemy je raczej na odcinku i pokażemy, jak to ogólnie zastosować, ponieważ jeszcze z prochem będziemy rzucane.
Dobrze.
To bardzo, ale to bardzo będzie się przydawać.
No, nawet może poklepiemy się z nimi troszkę na spawnie.
No czemu nie? Dobra, także...
Tak, a więc ja już tutaj doszedłem sobie. O, tam też Czesiek jest. Tu jest domek Bentrado, a tutaj jest brewing stand. I możemy zrobić tylko jeden rodzaj potek. Mianowicie weaknessy, czyli po polsku to są potki osłabienia. Jednakże musimy patrzeć, żeby ktoś nam nie podrąbał tych potek, ponieważ każdy może spojrzeć do tego statywu i nam zabrać.
Dokładnie.
Potki te robimy najpierw używając sfermentowanego oka pająka lub redstone'a, czy jakichś tam innych surowców. Będziecie w każdym razie mieli schemacik.
Dokładnie, a to teraz w statywie nam się tworzą właśnie te poteczki wspomniane przez Awka. Zaraz zobaczymy, co z nich dokładnie wyjdzie.
Wyrośnie.
No właśnie, co wyjdzie, co z nich wyrośnie, zaraz zobaczymy, ale już testowaliśmy to, także już wiemy, jak to wszystko działa i to jest bardzo przydatne moim zdaniem na klepach, gdyż jeżeli dodamy prochu i utworzymy potkę rzucaną, przeciwnicy nasi będą zadawać nam 100% obrażeń mniej, czyli jeżeli zadają nam z krytyka za 2, zadadzą nam jedno obrażenie.
Jak widzimy, tutaj już się zrobiły weaknessy na minutę 30, ale o Jezu, ile tu ludzi się zebrało.
Także
My nie chcemy na minutę 30, tylko chcemy na 4 minutki, więc dodajemy redstone'a. I czekamy, aż się nam <laughs> przetopi.
Co za patala tutaj się...
O Boże, ile tu ludzi jest. Mam nadzieję, że nam ktoś nie podrąbie tych potek.
No to ci mówię. <laughs> Jaka masuwa tam jest, patrzaj.
Strasznie, nie? Rzucimy w nich potkę, nie?
No dawaj, ja tam
<laughs> Ciekawe, czy na spawnie działają miksturki. Dobrze, w każdym razie jeszcze nikt tu nie podbiegł. Jest progres. <laughs> Ale się tak oglądam cały czas. Dobra. I teraz mamy pitne na 4 minuty. Co prawda my nie chcemy pitnych, więc dodajemy prochu, żeby mieć miotane.
Dokładnie.
Miksturki te powodują to, że nasz przeciwnik będzie bił o jeden punkt ataku mniej. A jest to naprawdę sporo. Szczególnie jeśli klepiemy się na przykład 1 na 1.
Tak, dokładnie. To naprawdę daje dużo, ponieważ gdy my będziemy zadawać po jedno obrażenie, on nam tylko o połowę mniej, czyli pół serduszka. Czyli zakładając, kalkulując, że zada nam nawet półtora razy więcej obrażeń, i tak wygramy tą walkę. Okej, co nam teraz wyszło? Już sprawdzamy. Fajnie.
No, już są poteczki. Ja sobie biorę jedną, weaknessa.
To też wezmę jedną. A co tam?
I co? Idziemy zobaczyć, jak to działa, prawda?
Zobaczymy, no trzeba przetestować.
Może na początek wypiję tą jedną słabości, ma to jakiś sens? <laughs>
Zobaczymy. Dobra, to co? Czekaj, tu jakaś masówka lata w ogóle. A, to laby, spoko.
Wspominałem już, jak można utworzyć te potki. Chyba nie. A więc tak, musimy mieć to sfermentowane oko pająka. Co prawda na MCHC jest nieco trudno to zrobić, bo potrzebujemy cukru, który robi się z trzciny cukrowej i oczu pająka, które wypadają z pająków, których nie ma. Lecz <laughs> trzcinę możemy uzyskać na spawnie za 4 sztabki złota, a oko pająka z Mossy Cobblestone'a, który znajduje się w dungeonach. No i tak nam wyjdzie. Dobrze, a więc tu są sami chyba nasi sojusznicy i nasza gildia.
Dokładnie. No niestety.
Więc może wypiję sobie <laughs> potkę. Zobaczymy, jaka będzie reakcja innych gildii.
Wiesz co, ja sobie rzucę. Nie wiem, czy to na spawnie na nich będzie działało. Bo jestem aż ciekawy, nie sprawdzałem tego jeszcze. Zobaczymy. Rzucę w nich.
Czemu się nikt na mnie nie chce patrzeć? Dobrze, przykre, ale ciekawe. No i mam efekt weaknessa, czyli teraz będę bił słabiej. No, potka miotana także jest. Jak widzicie, jest taka specjalna zawleczka u mnie w teksturpaku. <laughs> O, i wyszedłem. No i przydałby się ktoś, żeby go uderzyć tą miksturką. Ale jestem pewien, że to działa. Jednakże śpieszcie się z robieniem potek, ponieważ potem może zabraknąć i grzybków, i po prostu mogą zabrać ten statyw alchemiczny, bo stwierdzą, że nie wiem.
Coś mogą stwierdzić.
Dokładnie.
<laughs>
Znaczy, jeszcze coś do regulaminu, bo tu widzę już się ludzie skarżą, Boże, poty i tak dalej, Jezu. Tak, nie ma nic w regulaminie, nie ma żadnego podpunktu, nie ma żadnego paragrafu, nie ma niczego w regulaminie, że nie można tworzyć potek ze statywów alchemicznych. Jest to po prostu spryt gamingowy, jak to można powiedzieć. I to wszystko składa się na to, <laughs> że właśnie na to składa się to wszystko, że można te poty robić.
O, koleś, koleś, koleś. No i... <laughs> Ale rzuciłem tą potkę. <laughs> Wyrzuciłem ją na spawna prawie.
<laughs>
No i chyba to by było na tyle w tym odcineczku. Pod koniec tego odcinka macie na końcu tam schemat robienia tych potek i koordynaty statywu alchemicznego.
Mhm.
No.
Także ja już się też żegnam. Do zobaczenia w przyszłym materiale.
No, jeśli chcecie więcej filmików, to subskrybujcie, zostawcie łapkę, jeśli wam się spodobało i róbcie potki. Do zobaczenia, yo!